Nie, nie wypychamy pupy. Znaczy, do, do was akurat nie mówię.
Mhm. Do nas też mów. Cześć, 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 cześć. Zachód słońca. Gdzie jestem? Na Pogorii. A dokładniej dwadzieścia metrów nad Pogorią.
Jakie dwadzieścia? czterdzieści, mamy sześćdziesiąt pięć do góry.
Nie mamy tyle.
sześćdziesiąt pięć jest tam.
Ile tam jest? sześćdziesiąt pięć?
sześćdziesiąt pięć. Podaj mi to, wysokość.
Tam jest jeszcze sporo wchodzenia. A to już tylko dla, dla tych najbardziej konkretnych gości.
Mamy bieżąco. Mamy.
Tak jest. Marcin Mułenko. On się nie boi lęku. Lęk jemu z ręki. <laughs> On karmi lęk. Co robimy?
Lęk boi się mnie.
Dokładnie. Co robimy? Wchodzimy tutaj, opierając się na linię i zawiązujemy końcówki, żeby nie wypadały. Czyli robimy supły. Marcin, potwierdź. Potwierdza. Nie zaprzecza. Tak, schodzimy za chwilkę. Jeszcze dookoła pokażę, co tu się dzieje. Z tej strony chłopaki pracują ciężko na linach. Młode chłopaki, ale żwawe. Pod okiem oczywiście czujnym. Wszystko wiemy. No i płyniemy. Przepięknie. Tak wygląda zachód słońca stąd. Zostało go jeszcze dosłownie na cztery minuty. Ok. Over and out. Ale jeszcze trzeba wiedzieć, kto to nakręcił. Bart O S Z. Pozdro.